Anna Seremak, dzień dobry. Zaczynamy dzień na żywo w T V N dwadzieścia cztery, a zaczynamy go od zmian w rządzie. Jarosław Kaczyński już w nim nie jest. Prezes Prawa i do tych słów jest już komentarz ministra sprawiedliwości. Katarzyna Gozdawa-Litwińska jest z nami. Dziś kolejne rozmowy. Przedstawiciele Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, kontrolerzy lotów. Tymczasowe porozumienie zawarte tuż przed majówką obowiązuje do dziesiątego lipca i miało dać stronom czas na pozytywne zakończenie rozmów. To jest sto osiemnasta doba, gdy Ukraina walczy z rosyjską agresją. Teraz w dniu na żywo T V N dwadzieścia cztery mówić będziemy o tym, co dokładnie w Ukrainie się dzieje. Tej nocy wojska rosyjskie ostrzelały szkołę w Awdijewce, mieście położonym na północ od Doniecka. To już trzecia szkoła w tej miejscowości zniszczona przez Rosjan. W sumie rosyjscy okupanci zniszczyli około dwustu szkół w samym obwodzie donieckim, poinformował o tym szef obwodowej administracji wojskowej Pawło Kuryłenko. Z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim spotkał się między innymi amerykański aktor Ben Stiller, który jest w Ukrainie jako ambasador dobrej woli O N Z. Był w Ukrainie, był konkretnie w Kijowie właśnie, wówczas nastąpiło spotkanie z prezydentem Zełenskim. Stiller dzielił się swoimi przeżyciami z emocjonalnych spotkań z ukraińskimi rodzinami, które w Polsce i w Ukrainie opowiadały mu o życiu rozdartym przez wojnę i o przemocy w Ukrainie. Kiedyś spotkaliby się jako dwóch aktorów, teraz to aktor i prezydent kraju e, pogrążonego w wojnie. Będziemy oczywiście do Ukrainy wracać, ale teraz w dniu na żywo T V N dwadzieścia cztery konferencja Szymona Hołowni.